To jest właśnie epicki film. Epicki film powinien zawierać dużo epickich scen. I w tym filmie to się zgadza. Może nie takich akurat, ale no... Zawsze coś. Dwa, dobra. Tutaj jest dwójeczka. Tylko jeden smok, miał być dwa. Potrzebny jest jeszcze jeden. Jest drugi, dobra. Ciekawe jak z obrażeniami.
Po ile minut dodajesz odcinek w ogóle?
Tak staram się między dwadzieścia pięć a trzydzieści. Bo więcej to już bez sensu. Na przykład taki samo jak nieraz z Dishonored, y, da godzinę, to...
To chyba ktoś, kto naprawdę nie ma co zrobić ze swoim życiem, to
Poczekaj, czekaj, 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 kurde. Proszę, proszę, ja nie zapisałem chyba. Fuck. Teraz zapisałem, dobra.
swoją drogą otwierałem dzisiaj paczki w FIFA, co nie?
No.
A dwie godziny dodali, dwie godziny później dodano, dodali T O T S Rest of the World, reszta świata, co nie? Yy, czyli pewnie gdybym otworzył to dwie godziny później, trafiłbym z pięć T O T S-ów.
Czyli... A. Pewnie tak. Albo takie gówna pewnie zostały. Czy jakieś pro.
Znaczy jest tam Hulk, jest to tam jeszcze.
A, to tam.
Tacy... Paru jest konkretnie.
No to właśnie Liga Rosyjska. I...
No tak, o właśnie dużo jest Ligi Rosyjskiej.
Mm.
Ukraińska i coś tam jeszcze. To jestem bardzo zniesmaczony, że Dario Srny nie dali. Taki prawy obrońca, który jego wersja Inform miała osiemdziesiąt dziewięć podań i... Czekaj, bo jest tak, ale zjebałem. Dobra, nieważne.
Kurde, nie trafiłem.
Nie trafiłem na wszystko. Yy, ma dziewięćdziesiąt pięć celność rzutów wolnych.
Srna?
Ta, Srna.
No, coś kojarzę.
Headshot. Headshot.
Bo powinna się Godzilla spodobać, jak jest taka bardziej japońska wersja.
I to z przesłaniem?
Jakie przesłanie?
Yy.
Że nie wolno zabijać radioaktywnych potworów, coś w tym rodzaju?
Nie no, że wiesz, tak jakby ta Godzilla to jest tak jakby natura i ludzie myślą, że mają przewagę nad naturą, a tak naprawdę jej nie mają, bo, bo gówno, bo tak Rock powiedział.
Chuja prawda.
Ale tak Rock powiedział, to jest, to jest prawda.
Czekaj, czy możesz w swoich filmikach zamieszczać treści rasistowskie?
Tak, murzynów i tak dalej, oczywiście.
No to może murzyni nie mają przewagi nad, nad, nad naturą. Normalni ludzie mają. Da, wytniesz to jednak.
<laughs> Nie, no dobra. Tu jest, tu jest arcytrudny zamek. God damn it. Czekaj.
Da, albo jakoś to wypikasz, wiesz.
Mu, mu, piwrzyn.
Jak, jak, jak ktoś przypadkiem to obejrzy, no to może wiesz, zwalić by na sto.
Nie no, ale wtedy musiałby być czarny.
No to w sumie. Tak, nie wysyłaj.
Dobrze. <laughs> Nie wyślę mu.
Swoją drogą dzisiaj w szkole jakiś koleś, znaczy co ja gadam, jakiś koleś. Mam takiego typa z grupy na angielskim.
No.
Zaczął, zaczął porównywać opaleniznę swoją z opalenizną dziewczyn jakiś, co nie?
No. Jak to złamany? No. O mój Boże, ale itemki. Nie mogę tego kuferka otworzyć. Tego tamtego. Potrzeba... Nie tego. Otwieranie arcytrudnych zamków. Ech. Dobra, to będę musiał pamiętać, że tu jest skrzynka do otwarcia, bo pewnie jakiś proitem jest. Ten, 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 ten. O kurczę, dobra, rozwaliłem smoki.
Nie jest źle. Mam jakieś gu...
Sobie biały mi wysyłał, wysłał screenshota, że o, nawet niezły ten internet. To ja myślę, nie wiem, wyślę mi y, ze speed testa jakiś, nie wiem, dwadzieścia mega download.
No. A on?
A on wysłał mi screena, jak pobiera C S A siedemset pięćdziesiąt kilobajtów na sekundę. Pobiera.
O.
I tyle przy chujowych wiatrach.
Mhm. <gasps> O mój Boże, ale się przestraszyłem. Jakim cudem tu jest ogr? Tak prosto na twarz. Kurde, uciekać, uciekać. Na skałę.
A już pobrałeś czwarty sezon? Zacząłeś coś? Gry o Tron?
Jutro zanim przyjedziecie, to będę oglądał. Nie! Fuck!
Tak chociaż do czwartego odcinka obejrzyj. Nie, sorry, do drugiego. W drugim się fajne rzeczy wydarzą.
To znaczy? Ktoś zginie?
Event. No.
Aha. No i level up! Który już? Trzynasty! O mój Boże, ale leci. Będę mógł sobie coś podnieść. Nie wiem. Już mam prołuk. Tak naprawdę to jest dopiero początek gry, co nie? Już zaczynam koksić E Q.
Początek gry, to który już jest odcinek?
Dziewiąty. <laughs> Ale taki jest Gothic. To się pewnie zejdzie tam ze sto dwadzieścia odcinków.
Nagraj z The Walking Dead. Albo z... Jak teraz będzie wyjdzie od Telltale Games y, Gra o Tron, to nagraj.
Może.
W ogóle ciekaw jestem, na czym będzie polegało. Chwilę coś tam własnych będziesz mógł wybierać. Własny, no, ród.
Mhm. Bądź Starkiem, zginiesz.
No właśnie, tak Stark to jest już beznadziejny wybór.
No.
Stark albo Lannister. Albo ci zaraz rękę utną, albo inne rzeczy.
Kurde, nie trafiłem. A w sumie taki pedalski strzał trochę. O, dobra. Już połowa H P.
Gram łucznikiem, to jest chyba najlepsza postać tego typu. Normalnie, jak masz trochę cierpliwości, żeby strzelać trzydzieści razy do jednego potwora, to można każdego rozwalić. Tylko że się schodzi i wymaga strzału. Jedyny minus. Coś tu ciekawego, ciężka gałąź, jakaś pałka nabijana gwoździami. Kuferek? Zwoje. No nic ciekawego ogólnie. Ale już cała jaskinia przeczesana. Jak się stąd wychodzi? Mhm, mhm. <clears throat> Bo wiem, zacznę nagrywać z Metina. To jest bardzo dobry pomysł.
Jak wytłumaczysz te kolosalne ilości yangów, które będziesz zdobywał?
Jakie? Przecież... No, trochę zainwestowałem w tego I S A.
dwadzieścia złotych. I to z, ja zainwestowałem.
No w sumie racja. Dobra.
W sumie się średnio przydało, no po dwóch dniach był ban.
Mhm. Tum, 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 tu, du, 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 dum. Czy mogę? No nie mogę tego, muszę mieć... O nie. Fuck. Muszę się nauczyć jakiegoś gówna, ile to będzie mnie kosztować. Trwałe mikstury. czterdzieści dwa, omg. No shit. Zaraz, jak na przykład mam... Mogę sobie uważyć... Co ja mogę sobie uważyć?
Na stałe zwiększa, dobra. Siła, gdzie jest siła? Nie ma siły. Hmm.
W ogóle słyszałeś o tym patchu do FIFA?
Dobra. Nie, nie słyszałem, a co?
Że dodadzą FIFA Ultimate Team World Cup i to za darmo. Co jest dziwne w stosunku od E A.
Wow.
No po prostu wiesz, że tak jakby oddzielny Ultimate Team i tam masz inne paczki z tymi zawodnikami z reprezentacji, strojami z reprezentacji.
Czyli co?
Tam ciutkę, łatw-, ciutkę łatwiej będzie trafić Ronaldo.
Aha. No na pewno. Ale to tak na stałe, czy tylko okresowo?
Nie wiem, nie wiem. Wiem, że od dwudziestego dziewiątego maja, akurat dzień po mojej wywiadówce.
<laughs> Ale się nie, tak niedobrze się składa chyba akurat, co?
No, bardzo niedobrze. Tylko jedno zagrożenie, no co to jest.
No. Właśnie.
Prawie się.
No dobra, no to idę do Montery teraz. Bardzo długa droga. A, jeszcze do Miley Cyrus trzeba wpaść.
Jakie Miley Cyrus?
No się Cyrus nazywa. No to chyba to... Nie wiem, musi być Miley Cyrus, nie? Inne nie znam. Tylko gdzie on był? Chyba gdzieś tutaj. Hmm. A nie, ja go tam zostawiłem. Dobrze, dobrze. Na szczęście. Już myślałem, że mi zginął. Dobra. Za mną, mój murzynie. Mam swojego murzyna. Gothic to jest jeden...
Ja tylko niewolnika. Poprawność polityczna jakaś musi być.
A w Gothicu jest dużo niewolników.
A że jest czarny, to nie znaczy, że...
Ale w Gothicu jest dużo niewolników i zauważ, że są biali.
Biali?
No. <laughs> Nie, no to wiesz, to gra fantasy to taka...
Mhm, no fakt.
No.
Takie odskoki od norm. Czy jest kto, ktoś godny uwagi? Nie. Hmm, hmm. Trzynasty poziom już. Lol? Ktoś coś mówił? O, ścierwojad na jednego hita poszedł. Pro. <gasps> Zaraz. Dobra, na szczęście mnie nie walą. Dobra, zabijcie go no. Tylko jeden ork. Dobra. No nie, no nie trafiłem. Marnacja strzału. No serio, mi to się chyba ze sto odcinków zajdzie, zanim ja to przejdę. Jak nie więcej. Bo sto odcinków to jest tylko pięćdziesiąt godzin. Dobra, no to trzysta odcinków. O, dzik! Zemsta za zajebanie mnie trzy razy. Ten, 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 ten. Tu jeszcze skrzyneczka. Chyba jej nie otworzyłem? Nie. Tak?
Nie uwierzysz, z kim przyjechała Ania do kina. Zgadnij.
No nie uwierzę.
Już idę do...
Boże, Boże, nie! Nie!
Dobra, padł. Dwa strzały i leży. <coughs> Następny. Chyba go za... Nie. Goddammit. Będzie ciężko, ale trudno. Fuck, jaki fail. Jest! Żyje! I... Nie no, bez kitu. Chodź tu, murzynie. Krzysiek, jesteś? O, dobra. Co z ciebie za murzyn? Walcz! A nie się opierdalasz. No właśnie. God damn it. Nie no, no shit. Ja nie mogę tego przegrać teraz. Padł jeden. Żyj, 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 żyj. Dobra, jeszcze jeden strzał. Jest. <clears throat> O fuck. Dobra, żyjesz, murzynie? Dobry murzyn, zabij człowieka.